Dobry wieczór. dwudziestego marca o godzinie dziesiątej rozpocznie się sesja Rady Miejskiej. Wielu mieszkańców naszej dzielnicy wybiera się na tę sesję. Dwie osoby mają też zabrać głos w sprawie naszej dzielnicy. Jak się okazuje, został też zgłoszony projekt uchwały odnośnie budowy odlewni żeliwa. I w związku z tym, że podobno sesja Rady Miejskiej ma być długa, ma być poruszane wiele tematów, zgłosiliśmy się do biura Rady z prośbą, aby temat odlewni żeliwa i temat Tucznawy został przeniesiony na początek sesji. Z tego względu, że wybiera się na nią wiele osób, które specjalnie dla tej sesji biorą sobie urlopy. I specjalnie dlatego, żeby te osoby mogły wypowiedzieć się na swój temat i posłuchać i zobaczyć, jak będzie, jak radni będą głosować odnośnie naszego tematu. Dostaliśmy harmonogram. Okazuje się, że na sesji będzie wiele tematów, będzie też wiele uchwał, będzie ich dwadzieścia osiem. I jak myślicie, na którym miejscu jest nasza uchwała i na którym miejscu my jako mieszkańcy będziemy mogli się wypowiedzieć? Otóż uchwała będzie na miejscu dwudziestym ósmym, czyli na ostatnim, a mieszkańcy będą mogli się wypowiedzieć na samym, samym końcu. Także jeżeli ktoś mówi, że mieszkańcy są w tym mieście najważniejsi, to szczerze powiedziawszy, nie za bardzo w to wierzę. I w tym miejscu chciałabym Was poprosić o wsparcie. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, wesprzyjcie nas chociażby symboliczną złotówką. Dzięki temu będziemy mogli zatrudnić specjalistów, którzy wesprą naszą akcję i dzięki nim osiągniemy jeszcze więcej. Możecie wejść na w w w kropka stopodlewni kropka p l. Każda cegiełka się liczy. Pamiętajcie, razem możemy więcej, małe się dodaje. Do zobaczenia.